Dlaczego warto podjąć ze mną współpracę? Jakie mam doświadczenie? Jestem praktykiem zarządzania, posiadam ponad 30-letnie doświadczenie zawodowe, które zdobyłem głównie w międzynarodowych korporacjach. Jestem przedsiębiorcą, interim managerem, CEO, wykładowcą MBA, negocjatorem, trenerem i konsultantem. Czym się zajmuję? Szkoleniami, doradztwem, zarządzaniem na stałe i okresowo firmą, działem handlowym, działem obsługi klienta i innymi. Przeszedłem przez wiele szkoleń krajowych i zagranicznych. 16 lat to praca na stanowiskach kierowniczych, to szkolenia i doradztwo w ramach własnej działalności. Przez 9 lat pracowałem w dwóch największych na świecie firmach w swoich branżach. Była to IKEA i Electrolux. Jestem absolwentem studiów MBA oraz magisterskich i BBA w Wyższej Szkole Zarządzania w Warszawie Polish Open University oraz Oxford Brookes University. Posiadam dyplom polski i brytyjski. Realizuję projekty szkoleniowe i doradcze, które koncentrują się wokół rozwoju kompetencji menedżerskich i handlowych w nowoczesnym, wysoce zmiennym środowisku biznesowym. Współpracuję także z top menedżerami w sesjach indywidualnego coachingu i mentoringu. Świadczę usługi doradcze, trenerskie, wsparcia firm wiedzą ekspercką. Co jest moją specjalizacją? To zarządzanie zespołami, przywództwo, leadership. To sprzedaż B2B i B2C, obsługa klienta i budowanie relacji z klientami w oparciu o filozofię CRM. Negocjacje to prowadzenie szkoleń, spotkań, wystąpień, to zarządzanie zmianą, wprowadzanie i komunikacja strategii. To coaching menedżerski, on-the-job training i mentoring. Sukcesy? Jest ich kilka. To najwyższy w rodzinie poziom wykształcenia, za który zapłaciłem w przeliczeniu z funtów sumę 100 tysięcy złotych. To praca w największych firmach na świecie. Awansowanie w ciągu życia zawodowego od sprzedawcy do CEO. Styl zarządzania. Kolejny sukces, z którego jestem dumny, który przyciąga ludzi do pracy ze mną do tego stopnia, że chcieli pracować w kolejnych organizacjach razem w moim zespole. To ponadprzeciętne i niecodzienne efekty pracy jako menedżera przez lata.
A także jako trener, coach, szkoleniowiec posiadam duże grono powracających klientów, rekomendujących moje usługi innym, to naprawdę napawa mnie dumą. Plany zawodowe to realizacja mojej misji, którą jest pomoc klientom w taki sposób, aby jej efekty przełożyły się na widoczną poprawę funkcjonowania ich i ich firm, tak aby powrócili i ponownie skorzystali z moich, naszych usług. Co robię lepiej niż inni, lepiej niż konkurencja? Tym czymś jest właścicielskie myślenie i zaangażowanie oraz osobiste podejście do realizowanych projektów. Mając ponad 30-letnie doświadczenie w zarządzaniu biznesem i procesami oraz ludźmi i setki przykładów z firm i organizacji, jestem w stanie precyzyjnie dopomóc w znalezieniu rozwiązania. Dostarczam wiedzę i umiejętności dla klientów od specjalisty do menedżera najwyższego szczebla w firmie. Dlaczego więc warto mnie zatrudnić, podjąć ze mną współpracę? Jestem zmotywowanym, energicznym praktykiem zarządzania, doświadczonym menedżerem, przedsiębiorcą, który elastycznie dostosowuje cele i działania do potrzeb i sytuacji biznesowych. Na co dzień aktywizuję, motywuję i praktycznie prowadzę współpracowników, pracując z nimi w oparciu o kulturę zaangażowania, myślenia właścicielskiego i filozofii organizacji samozarządzającej. Dodatkowo jako wieloletni trener i konsultant zarządzania firmą i procesami handlowymi, wykładowca MBA, łączę bieżące realizowanie zadań z podejściem strategicznym i rozwojem osobistym zatrudnionych. Work-life integration, dbając o aspekt etyczny. Zapraszam zatem do współpracy. Szczegóły na www.aspenconsulting.pl. Dziękuję bardzo.